Dzień dobry, witajcie w Słowie na dobry dzień. Dzisiaj, kochani, w ten poniedziałkowy poranek kontynuujemy nasze rozważanie z Księgi Objawienia z drugiego rozdziału. Dzisiaj trzeci list, list do zboru w Pergamie, który rozpoczyna się od 12 wersetu i wspólnie przeczytajmy kilka wersetów tego listu. A do anioła zboru w Pergamie napisz, to mówi ten, który ma ostry miecz obosieczny. Wiem, gdzie mieszkasz, tam, gdzie jest tron szatana, a jednak trzymasz się mocno mego imienia i nie zaparłeś się wiary we mnie, nawet w dniach, kiedy Antypas, świadek mój wierny, został zabity u was, gdzie szatan ma swoje mieszkanie. Lecz mam ci nieco za złe. Mianowicie, że są tam tacy, którzy trzymają się nauki Balama, który nauczał Balaka, jak uwodzić synów izraelskich, by spożywali rzeczy bałwanom ofiarowane i uprawiali nierząd. Tak i ty masz u siebie nie takich, którzy również trzymają się nauki Nikoalitów. Upamiętaj się więc, a jeżeli nie, przyjdę do ciebie wkrótce i będę z nimi walczył mieczem ust moich. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzcy dam nieco z manny ukrytej i kamyk dam mu biały, a na kamyku tym wypisane nowe imię, które nikt nie zna, jak tylko ten, który je otrzymuje. Widzimy, że Pan Jezus pisze do zboru w Pergamie słowa, w których się przedstawia. Przedstawia się jako ostry miecz obosieczny. Pergam, stolica polityczna rzymskiej prowincji, miasto niezwykle religijne, miało świątynki bożków greckich i rzymskich, Ateny, Zeusa, Dionizosa, ale także Pergamie było takim centrum kultu bóstwa Asklepiosa, który bardzo mocno się rozpowszechniał w tamtym czasie. I Pan Jezus w tym liście mówi do zboru, do anioła zboru w Pergamie tak: znam Twoje uczynki, znam Twoje dzieła. Zobaczcie, że w każdym z tych listów, który dotychczas rozważyliśmy, Pan Jezus mówi o tym, że zna ich uczynki, a więc widzimy, że Pan Jezus również zna moje i Twoje uczynki, zna moje i Twoje dzieła. Widzimy w tym fragmencie również to, że mimo, że byli w trudnej sytuacji, to jednak i miejsce, w którym żyli, było też specyficzne, to jednak trzymali się wiary w Pana Jezusa. I to jest też przesłanie dla nas, zachęta, że pomimo, że przychodzi nam żyć w trudnych sytuacjach, to mamy trzymać się wiary w Pana Jezusa Chrystusa, mamy się trzymać Pana Jezusa. Ale też widzimy w tym fragmencie, w tym liście, że Pan Jezus mówi: mam coś przeciwko Tobie, że są pośród Ciebie tacy, którzy trzymają się doktryny Baala.
Niemoralności seksualnej, jedzą pokarm, który był ofiarowany bożkom. I Pan Jezus tutaj daje takie ostrzeżenie. Jeżeli się nie upamiętają i nic z tym nie zrobią, to przyjdzie i będzie z nimi walczył mieczem z ust moich, z ust Jego. Będzie walczył słowem. Jezus oczekuje tutaj od Kościoła w Pergamie pokuty, aby pokutowali. I Jezus dzisiaj oczekuje pokuty od każdego z nas. Pokuta to nie jest tylko akt jednorazowy, kiedy się nawracamy i odwracamy się od swojego starego życia i od swoich starych grzechów, ale pokuta to jest coś, co powinno nas codziennie charakteryzować. Każdego dnia powinniśmy badać swoje serce i pokutować przed Panem, odwracać się od tego, co Bogu jest niemiłe. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Bóg pozwoli. Kto ma uszy, niech słucha, co Duch mówi do zborów. Amen.